Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski, witam was w kolejnym odcinku z gry Wolfenstein The Old Blood. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, dotarliśmy do domu agentki numer 2, którą się okazała nasza znajoma Pipa. Więc, Boże, dziwnie się czuję, mówiąc tak na głos jej imię, ale dobra, mniejsza z tym. Zdradziła nam, że wie, gdzie znajduje się Helga oraz Teczka. Oni obaj znajdują się w gospodzie, która znajduje się niedaleko piekarni. Więc pozwoliła nam użyć swojego tajnego tunelu, który prowadzi do studni, która znajduje się na tyłach tej gospody. Więc zanim przejdziemy do odcinka, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz komentarz, jeśli seria wam się spodoba. A jak już zostawiliście, to ja wam bardzo dziękuję za wspieranie kanału i przechodzimy do odcinka. Więc zaczynajmy. No dobra, jesteśmy. No i luta do kanału.
Them hinges don't rust till I get back.
No i dobra, Pipa nam udzieliła dostępu do tego kanału, więc płyniemy dalej. Dlatego przyspieszmy trochę, bo tak wolno płyniemy. I tutaj powinniśmy wyjść na tyłach tej gospody, w której znajduje się Helga oraz ta teczka z informacjami. Boże, my cały czas mamy to wspinanie się po tych ścianach, naprawdę, to jest nieodłączna część tej części Wolfensteina. Opa, pyk, pyk. No i się spinamy. No dobra, czy ktoś tu jest? Nie, nikogo nie widzę. No to hop. O, nie, jest tu pies tylko. Dobra, podejdźmy do psa. No i dzigamy. Pies zabity. O, widzę, że się dobrze bawią w środku. No weźmy sobie nożyk. No i teraz ciebie kolej. Czekajcie, <clears throat> muszę odkrztusić się. Dobra. Więc wchodzimy do środka.
Cousin Wilma owned the dive bar in Mesquite. Earned my first dollar there. Spent it all on rock candy. Sweet, sweet candy.
No i dobra, i musimy się przebrać za kelnera, żeby dostać się do jej pokoju. Więc dobra. Dobra, przebierzmy się za kelnera. Też nam zdradziła, że jest koneserką win, więc zanieśmy... O właśnie, przebieramy się za kelnera, żeby się do niej zbliżyć oraz tym winem. No dobra, no to ruszajmy. I wychodzimy. O, widzę, że Niemcy się tutaj dobrze bawią. Piją i grają. Ci tutaj się kłócą. No i zaczęli się napierdalać. O, tamten leży nieprzytomny pod pianinem, ten się opiera o słup. Dobra, chodźmy. O, co tutaj jest?
O, tu się słyszy, jak napierdalają pod spodem. No, znalazł zdjęcie jego narzeczonej w klopie. <laughs> XD. O, ci ten trzeźwieje. O, czekaj, wołają nas.
Sturmbannführer von Schaps ist hier. Hören Sie gut zu, Schreiner.
No bo zawołają nas.
So spricht man das aus.
I oto jest Helga.
Quatsch, Helga! General Strasse will Ergebnisse sehen.
Właśnie, o, i widzę teczkę.
That's the goddamn
Und bisher ist er mit Ihren Fortschritten.
Dobra, bierzemy teczkę.
Schicken Sie ihn weg, damit wir unser Gespräch fortsetzen können.
Ach, Schreiner, verdammt nochmal, jetzt lassen Sie mich doch erstmal meinen Wein genießen.
General Strasse will Ergebnisse sehen, Helga!
Ich bringe Sie zur Ausgrabung, dann werden Sie schon sehen.
Got it. Back to the boat.
Warten Sie.
Fuck.
O kurna. Dupa, nie wyjdę stąd. Dobra, chyba nie wyjdę. Ale jesteśmy w dupie.
Setzen Sie sich.
Dobra, usiądźmy. Ona się chyba domyśliła.
Wie heißen Sie?
France.
Stare babsko.
Franz. Mein Cousin heißt auch so. Fasziniert Sie das, Franz? Als Kind habe ich meine eigenen Karten gezeichnet und im Wald bei uns zu Hause nach Schätzen gegraben. <laughs> Ja, so konnte ich allein sein. Und dann bekam ich auf einmal Polio. Ich war Monate ans Bett gefesselt, hatte schreckliche Träume. Und dann starb mein Bein ab. Habe ich deswegen geheult? Aber natürlich. Ist ja normal.
Po co mi to mówisz?
Aber aufgeben ist was für Schwächlinge. Ich habe nie aufgegeben. Ich habe mein Schicksal in die Hand genommen. Haben Sie Ihr Schicksal in der Hand, Franz? Nur zu. Probieren Sie den Wein für mich.
No dobra, napijmy się tego wina, nie mamy innego wyjścia.
Los. Probieren Sie. Und?
Köstlich.
Sie haben einen interessanten Akzent. <laughs> Köstlich. <laughs> Das ist der erbärmlichste Wein, den ich je getrunken habe. Der ist sauer, um Gottes Willen.
Dobra.
Trinken Sie aus.
A, jeszcze mamy pić, dobra.
Man riecht es sofort. Wie feuchter Keller.
Ona naprawdę jest koneserką win.
Muffig, ein Hauch von Rosine und der Geschmack.
Kurde, to naprawdę współczuję BJ-owi.
Süß wie Portwein. Ein Rotwein sollte nicht nach Port schmecken.
Chciałem powiedzieć Blazkowiczowi, ale będę mówił teraz mu BJ.
Sowas würde ich nicht mal meinem ärgsten Feind vorsetzen.
Helga!
Warum verschwenden Sie Ihre Zeit mit diesen Banausen?
Because, my dear, incompetent Schreiner, he's not a waiter. He's a spy!
O kurde, domyśliła się.
Do you really think I would be impressed by your atrocious German? Now give me the folder, Franz! Oh. Behalten Sie ihn im Auge.
Okej.
Was ist los, Eberhard?
Ale ten tak trzyma ten pistolet, jakby był niepewny.
Eberhard, unternehmen Sie nichts, bis ich bei Ihnen bin.
Dobra, czas się uwolnić. Masz.
Erschießen Sie ihn!
Dawaj pistolet. Ale fart. Ale farta miał, że nie trafiliśmy, bo byśmy mu go między oczy trafili.
Was ist passiert?
Sie haben den Boden mit Dynamit gesprengt. Das muss das Erdbeben ausgelöst haben.
Gott, die ganze Stadt.
Oh, raus, schnell, bevor das ganze Gebäude einstürzt. Wir müssen zur Ausgrabungsstätte.
Rozdział 6. Ruiny. No i się teraz zacznie prawdziwe piekło, widzowie. Czekajcie. <clears throat> Muszę trochę okrztusić, bo jeszcze mnie drapie w gardle.
Looks like a dusty old map.
O, zostawiła swoją mapę.
Secrets are you looking for, Helga? Kessler, can you hear me? Helga's gone. Took the folder with her. I'm coming back to the boathouse now. Do you copy?
Nie odpowiada Kessler. No, mam nadzieję, że wszystko z nim jest ok. Dobra, tu. No fajnie, mamy trochę apteczek. Dobra, chodźmy na górę. O, więcej hełmów. Biorę wszystko. Amunicja. Dobra. O, tu jeszcze chyba hełm był. Tak, tu. O, dobra, mamy tu kogoś. A, zabijmy go. Co jest? Jakiś demon. Zdychaj. Okej, no to ciężko było się tego spodziewać. Kurde, jacyś płonący zombie naziści. Tego jeszcze by brakowało. No dobra, no to cóż nam pozostaje. Musimy się przez nich przebić. Dobra, jest ich tu dwóch. Dam radę. Pyk. Jep, twarda skóra. To było... Czekaj, to głowy rozbite rurami. Zmniejsza utratę energii po ataku wręcz. Okej. No to super się akurat zdarzyło, że to odblokowałem.
Kurde, to wszystko się zawaliło. Chwilę temu to się bawili, pili, grali Niemcy, a teraz wszystko jest w kompletnej ruinie. Dobra, wyjdźmy stąd, musimy broń odzyskać. O Jezu, słyszę ich więcej. Tak, jest ich tu całe podwórko. Dobra, ty. Które z was? Teraz ty? No.
Kessler, come in. You read?
O, jakieś zakłócenia. Jest Kessel, coś tam łapiemy go.
Fucking gadgets.
Kurde, dupa. Kurde, nie, ale nie tylko naziści się zmienili, też i mieszkańcy tego miasta. Kurde, no to się zacznie dziać teraz. Więcej amunicji, dobra, musimy wracać po naszą broń. O kurde, co się stało z tą studnią? O, to nie wróży nic dobrego. Szybko. O kurde, atakują też ją.
Pippa, behind you!
O kurde, za nią jest. Nie. Ach. Nie dam rady, nie zdążymy, znaczy się. Dupa, nie żyje. Zdychaj, ty cholerny śmieciu. Kurde, ale mu te flaki wystają z brzucha. Kurde. Nie no, tylko wszystko tylko nie nasza przyjaciółka. Znajoma znaczy się, no. No dobra, trudno się rzekło. No dobra, bierzemy naszą broń i spadamy. O kurde, ona też się zmieniła w tego potwora. Dobra, wszystkie bronie trzeba wziąć. Spoczywaj w pokoju.
You deserved a better fate than this, Pippa.
Zgadza się. O! Aha, też mają karabiny te potwory, dobra, no to warto wiedzieć. No to trochę to utrudnia sprawę, ale dobra. No ale znoszą trochę tych kul w pierś, to przyjmą więcej niż człowiek. No, to muszę celować im w głowę, dobra. Kurde, prawie co tu mało widać coś. No, wspinamy się w górę. O, jeszcze świetniej. Teraz jeszcze ogniste psy. Czego by tu więcej chcieć? Dobra, celuję im w głowę. Dobra, przeładuję. Więcej amunicji. A, dobra, dobra, pies nas zaatakował. Jezu, one są takie zwęglone teraz, te psy. O kurde. Dobra, one mogą szarżować. Dobra. Bierzemy strzelbę.
Bierzemy amunicję, wszystko, co nam się może przydać. Dobra, przeładujmy sobie. Dobra, mamy granaty i full wyposażenie. O. Dobra, zabijam wszystkich. O, złoto. O kurde, się wystraszyłem. Dobra, to już chyba nic więcej tu nie wyskoczy. O, apteka. Biorę. Dobra. O, jest ich jeszcze więcej. Dobra, wszyscy zastrzeleni. Muszę przeładować broń. Dobra, ta strzelba się na nich dobrze nadpisuje. Dobra, ale bierzmy karabin. No, wyłazimy stąd.
Blazkowicz.
O, jest Kessler, żyje.
Kessler, listen. Helga's gone. Took the folder with her. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location?
I don't know. Some kind of workshop close to the old town.
On my way, Kessler. Hang in there.
Dobra. O, granat. O, i pas na granaty jeszcze zdobyłem umiejętność, dobra. No i po głowach. Pyk. Macie to? No. Dobra, padł. Kurde, wszyscy się tu pozmieniali w te potwory. Jezu, ile ich tu jeszcze idzie? Dobra, macie jeszcze jeden ten granat. To powinno ich trochę załatwić. Nie, jest ich jeszcze więcej. No. Przepraszam, mi się musiało odbić. Dobra. Dobra, zabici. Musiałem się skupić, żeby im w głowy celować. Bo tam trzeba celować, żeby ich zabić od razu. Dobra, i jesteśmy tu. O, mapa. Jesteśmy przy warsztacie tym, którym zaczynaliśmy. Dobra, wpłyńmy tutaj. O. I zobaczmy, gdzie są. Tu ich nie ma. Ale jego broń została. No dobra.
O kurde, z nieba jeszcze spadają. No to jeszcze fajna mieszanka. Zombie, naziści i jeszcze spadający z nieba. Obrzyn. No i super. Czyli list jakiś tu jest. Listka. Anet, moja najdroższa przyjaciółko, jak mam znieść gorycz zostania? Dlaczego musiałyśmy się urodzić w tym miejscu i w tych czasach? Ci ludzie są tacy ograniczeni, prostaccy, zupełnie inni niż ty. Oj, czekajcie. Tęsknię za czasem spędzonym z tobą, kiedy poszłyśmy zeszłego lata w dół rzeki. Pamiętam zapach twoich włosów, kiedy trzymałem cię w ramionach. Och, Anet. Czułem, jakby oddzielała nas straszliwa otchłań. Im dłużej się nie widzimy, tym wydaje się być większa. Wczoraj matka powiedziała mi, że naziści wkrótce zmuszą cię i twoją rodzinę do przeprowadzki. Wiem, że martwi się o was, ale twierdzi, że nic nie możemy zrobić. I nie wiem, jak to możliwe. A może moglibyśmy uciec razem. Może wespnij się do mojego pokoju i uprowadź mnie ku nocy, tak jak w tych historiach, które wspólnie czytałyśmy. Na zawsze twoja, a Katrin. Okej, przyjaciółki dwie. No dobra. No to no cóż, czas im pomóc. Znaczy znaleźć Kesslera i Anet. O kur...
Look at that. It's raining Nazis.
O. O. No i... Dobra, to jest imponujące, ale się schowajmy na razie. O kurde, zombie. No, to było dość imponujące, nie powiem, jak ten sterowiec się rozpadał i spadł. Ale teraz musimy... O, kurde, ale speedę dostają. Ała, muszę się schować. Muszę zabić tych, którzy strzelają. Niby potwory, ale bronią się potrafią posługiwać. Skąd to jeszcze? A tutaj. Dobra. Musimy iść tędy.
Herr Kessler, ich muss Sie
O, Anet. Jest sygnał Anet.
Woher weißt du, dass sie noch hier ist?
Das ist nur so ein Gefühl.
Kolejne złoto.
Bedeutet sie dir viel?
I tutaj jakby ktoś chciał jeszcze, to jest kolejny koszmar w rozdziale tym o. Dobra, my idziemy dalej.
Werde ich für sie beten, dass sie dich wiederfindet.
Dobra, i się wspinamy na ścianę. Dobra, hop.
O, i są.
Gotta find a way to get to them.
Kessler i Annette. O kurde. Ty, pomóż Annette i Kesslerowi. O kurde, to jest chyba moment, w którym ja muszę wybrać którąś stronę. Znaczy się, no tak, wiem, że tutaj... Ja oczywiście wybieram Annette, bo ona ma tą przyjaciółkę, którą chce znaleźć, a Kessler, no... Możecie wybrać Kesslera, jak chcecie, ja wybiorę Annette, bo ona tam chce znaleźć tą swoją przyjaciółkę, więc no, chcę jej pomóc w tym. Więc dobra, lecimy. Oczywiście na Niemcy tu też są. I zombie. Czekajcie, muszę się pozbyć tego, o. No i dobra, wkraczamy do akcji. Ała, już wiedzą o mnie. Zdychaj. Szarża w Niemca. Dobra, przeładuję. Czekajcie, muszę się po głowie podrapać. Dobra. Zdychaj. O kurde. I w nazistów. O! Muszę się wycofać. Dobra, leczę się. Czekajcie, bo tutaj... O, Bomberbush. I czemu nie mam do niego amunicji prawie? A. Dobra. O, biorę broń. Ja nie wiem, dlaczego do Bomberbusza nie mam amunicji prawie. Ała, czekajcie, bo mnie klepią po plecach. Kurde, nie trafiłem prawie. Dobra, zabity kolejny. Muszę przeładować teraz. Dobra, załatwiony. I co, to wszyscy? No chyba tak, bo trochę muzyka jak się uspokoiła. Dobra, pozbierajmy to, co po nich zostało. Bo się przyda na pewno. Ale powiem wam jedno, że jak ten etap przechodziłem na poziomie Uber, to była masakra po stronie Annette. A po stronie Kesslera było o wiele łatwiej, więc naprawdę. Dobra, coś tu jeszcze, amunicja do shotguna jakaś może została? Ale nie wiem, czemu do Bomberbusza tak nie mam w ogóle, o, w ogóle nie mam amunicji teraz. Czekajcie, muszę się podrapać po ramieniu. Okej, teraz już. Czekaj, o, tu coś jest więcej. Ej, o Dobrzynę ile mamy amunicji? No full, no dobra. No to idziemy. O, jest do Bomberbusza coś.
Dobra, mamy załadowane? Dobra. A właściwie, czekaj, tak umiejętność tutaj. Jeszcze jedno zabicie i ja mam umiejętność do tej broni, XD. Dobra, no to chodźmy. O, ulepszenie pancerza 1. O. Dobra, więcej amunicji mamy. Czyli gdzie ta broń? No dobra, ale... Dobra, to zabijmy z kogoś z tej broni. Tylko musimy tu wejść na górę. Dobra, chodźmy. No i jest, łaźnie. Okej, wchodzimy. O, jest Anet. Dobra.
Why do they hate us so much?
'Cause their brains got broke, I reckon.
I killed one of them. Did you see that, Mr. BJ?
Good on you, kid.
No, dobra robota. Czyli weźmy sobie tu amunicję, bo widzę, że tego tu jest trochę.
I have been here before. The week after Weihnachten. My friend, she made me sneak in here so we could look for the bathhouse ghosts. The heating was off because of the bombs. <laughs> And there was ice in the pool. We danced to gramophone records in Herr Obermeier's office. And I remember laughing and freezing and being afraid someone would catch us and take me away from her. I made a promise. Whatever would happen to me, I would find a way back to her.
You can't go by yourself. Not with them monsters out there.
If I do not go, I might as well let the monsters rip my insides out. I will go up through that hole, and you will help me. I know you will, Mr. BJ.
Dobra, pomóżmy jej.
Here. Listen, I can come with you.
No, silly soldier man. You will stop Helga. I will be careful.
O kurde, Kessler. Dobra, coś tu jeszcze jest? List, notka choroby. Dobra, nie będę tego czytał. Dobra, do Kesslera teraz. O kurde, Kessler. Wybacz, Kessler. Że taki cię los spotkał. Spoczywaj w pokoju.
So sorry.
Kessler. Wasn't supposed to end this way.
No. Ta smutna muzyka grająca w tle, tak jeszcze tak dodaje klimatu. Chodź, no cóż, uratowaliśmy jedną tylko osobę.
I was a kid. We had a monster in our basement. My father said if I done wrong, it'd creep out at night and come for me. I tried to do no wrong, but the monster came all the same.
No, no. Dobra, opuść etap, chodźmy, wejdźmy na mecha. O, dobra, zdychaj. Rozdział 7, Stare Miasto.
Head for the church ruins. Helga's gotta be there. Whatever she's doing, it's bad and you gotta stop it. Then snatch the goddamn folder. Only one more hill, Billy boy. Only one more.
No dobra widzowie, ja w tym momencie zakończę odcinek, bo już w kolejnym odcinku będziemy się przemieszczać tym mechem dalej. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz komentarz. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!